A ty Makedonko, ty moja kochana, zostań moją.
Także witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj wziąłem sobie trzydziestkę i łyżkę. Ostrówka i tak bym nie wziął teraz, bo jest rozebrany. Oczywiście wiadomo, tak jak ja to mówiłem, że jest jeden dzień kopania i dwa tygodnie remontowania. No i w tym wypadku jest tak samo. Poszedł wąż y, łączący termostat i pompę. Zajechałem do domu i zauważyłem, że tam po prostu wycieka ten płyn. No i zostało to rozebrane. A jeśli chodzi o ten siłownik obrotu, który już mówiłem, no to tak samo jest to rozebrane. Już mam kupione uszczelniacze. Później jak przywiozę tę ziemię, to wam pokażę, na jakim to jest etapie. I zobaczcie, ile tu teraz tu się tutaj miejsca zrobiło. Jak ktoś może oglądał ten mój poprzedni film, znaczy poprzedni, już tam chyba z pół roku temu był nagrywany, <clears throat> jak tutaj tę ziemię przywoziłem. Także tu teraz już miejsca się zrobiło troszkę więcej. Tylko teraz mam gorzej nabierać tę ziemię, bo nie chcę tutaj bardzo zbuksować kołami, jak cofam. Przez to, że tu później koparka stoi i to wiadomo, o co chodzi, nie? Także wziąłem sobie też łopatę, żeby to doładować, bo to na pół łyżki nie będę jeździł, bo pełnej teraz nie nabiorę, bo nie mam tutaj za bardzo takiej skarpy, żeby tego wziąć. Doładuję chociaż tyle, że tu nie jest taka twarda ziemia, bo... Dobra, wystarczy.
Jeszcze ze trzy łyżki wejdą. Właśnie tutaj akurat tę skarpę mi pasuje zebrać. Dobra, i tu trzecia do doładunku. No i tak tu strasznie miękko jest i ryje to kołami. Dobra, wydoli. No trochę jest ciężar na łyżce, bo w nocy popadało, także mokry piach. Dobra. Może teraz z tej strony by poszło trochę. Dobra, górna warstwa tego dziadostwa zebrana. To było twarde podłoże, to bym całą łychę nabrał, ale no mówię, no nie chcę tego zbuksować.
Dobra, tu doładuję jeszcze. Dobra. <clears throat> Nie, tu nawet nabrało. I jeszcze tam z dwie łyżki może coś takiego wejdą. Korzenia. Miałem to wczoraj robić, ale zaczęło po południu padać i sobie myślę, już mokrego piachu takiego to nie będę woził w deszczu. Poczekam jeden dzień. Dobra. Widzicie, obciążnik z przodu ściągnąłem i jakoś to ciągnik zawsze ładniej wygląda bez tych klocków takich nieoryginalnych. To było takie o, dołożone. No właśnie teraz te przednie obciążniki do trzydziestek to w ogóle jest ciężko zdobyć. Albo są takie <clears throat> jakieś robione, albo co, albo jak jest oryginał, to cenią po trzysta złotych. Także to już trochę przesada, żeby tyle obciążniki cenić. Do talerzowania jest z powrotem założę, ale teraz mi nie potrzeba, bo to tylko ciężko kierownicą kręcić. A tak to teraz, jak mam coś z tyłu, to se kręcę jak wspomaganie. To twarde ciężko jest zebrać. Dobra, tu się już naładuje.
E, nawet teraz w sumie nabrał. Dobra, łopata na te i jedziemy. <clears throat> Ale nie wiem, czy już nie za dużo. Bo wcześniej to było, kurde, tak źle wchodzić, bo <clears throat> taki stopień był. A to tak, jak już szopa była zrobiona, to już to tak zostało i zostało. <clears throat> Nie było kiedy tego przywieźć piasku. I to tak mijało, mijało, aż w końcu się za to wziąłem, bo... Oho, już nawet za dużo. Ale to nie przeszkadza, tu się gdzieś wywali. Automatyczne drzwi zamontować. To smaru nie widziało od nowości. Dobra, leć. Tylko to teraz założyć, to będzie przewalone. Chociaż może i się uda. E, no siedzi. I jeszcze te mniejsze.
Jeszcze nie tak. O, i elegancko. I cyk, i po robocie. Dobra, pokażę wam jeszcze tego ostrówka, co tam jest do zrobienia jeszcze. Także teleportujemy się pod ostrówka. Dobra, jestem już przy ostrówku. Także tutaj jest cały wyciągnięty ta obudowa termostatu. I oczywiście te wszystkie węże będą wymienione. Co idzie od chłodnicy, tutaj gdzie idzie do przewód do głowic i tutaj od dołu co wychodzi od pompy. Na razie jest wszystko pozatykane folią, żeby żaden szczurek tu nie weszedł. Także co, tu by było tyle. Chwilę wam pokażę te węże. Tylko jeszcze tutaj przejdę do tyłu.